Pom, pararam, pom, pararam. Jesteście gotowi? To ja, ciocia Magda. Zaczynamy. Pięciu nieudanych. Było ich pięciu. Pięciu nieudanych. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Pierwszy był dziurawy. Miał cztery wielkie dziury w samym środku brzucha. Lubił też zjadać jabłka zielone. Drugi był złożony na pół, jak list do wysłania. Trzeci był sflaczały, wiecznie zmęczony i spał bez ustanku. Czwarty był postawiony na głowie, nos na dole, nogi w górze. Świat widział zupełnie inaczej niż my. A piąty, szkoda gadać, piąty był felerny od stóp do głów. Dziwoląg nad dziwolągami. Istna katastrofa. To był piąty. Nie potrafili niczego zrobić od początku do końca, ale też wcale nie mieli na to ochoty. Mieszkali w wielkim, koślawym domu, który w każdej chwili mógł runąć, ale jeszcze stał. Często przekomarzali się, kto z nich jest najbardziej nieudany. Bardzo ich to bawiło. Pewnego dnia, nie wiadomo skąd, przybył niezwykły do pięciu nieudanych gość. I szedł, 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 aż dotarł do koślawego domu, w którym mieszkało pięciu nieudanych. Był piękny i gładki, po prostu idealny. Miał nos w miejscu nosa, dumnie wyprostowane ciało i ani jednej dziury w brzuchu. A do tego jeszcze imponującą fryzurę. Sama chciałabym mieć taki warkocz. Jak wam się podoba? Pan idealny.
Co wy tu robicie? Zapytał idealny. W sumie nic, wszystko knocimy, odparła piątka przyjaciół. Ależ tak być nie może. Trzeba pilnie temu zaradzić. Znaleźć jakieś rozwiązanie, opracować plan, wpaść na pomysł. Zawyrokował idealny. Jak myślicie, co wymyślili wszyscy razem? Zaraz się dowiemy. Przeze mnie pomysły przelatują na wylot, powiedział. Wiecie kto? Kto mógł powiedzieć tak? Może dziurawy, który miał 4 dziury na brzuchu. Tak, to on. A ja gubię się gdzieś w tych wszystkich zagięciach, powiedział złożony na pół. Moje pomysły są niemrawe i słabe, odezwał się sflaczały. A moje są postawione na głowie. <laughs> Wiecie, kto mógł to powiedzieć? No pewnie, nie kto inny jak postawione na głowie. A moje, rzecz jasna, są felerne, dorzucił felerny. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, piątka. Więc żaden z was pożytek. Jesteście naprawdę do niczego, oburzył się idealny. Może i tak, odparł dziurawy. Za to ja nigdy się nie złoszczę. Złość przelatuje przeze mnie na wylot przez wszystkie dziury. Trochę mu zazdroszczę, ja nie mam w brzuchu tyle dziur, żeby mi złość tak przelatywała. A jak jest u was? Ach, a ja, zawtórował złożony na pół, przechowuję w moich zgięciach wszystkie piękne wspomnienia. Zobaczcie, ile ma wspomnień. To pewnie z ostatniego spaceru. Jakieś gałązki. O! Ucieszył się postawiony na głowie. Ja z kolei dostrzegam rzeczy, których nie widzą inni. Ci, co chodzą normalnie na nogach, a nie na głowie.
Ha, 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 ha. Roześmiał się felerny. A ja jestem tak felerny, że kiedy mi coś w końcu wyjdzie, ogłaszamy tu tururu święto. Chyba felerny coś malował. I nawet mu wyszło. Widzicie? Podobizna jego. I poszli sobie. Piątka przyjaciół, poklepując się po plecach, zadowoleni z siebie jak nigdy, a idealny został sam, jak palec. Z głupią miną, która pasowała do niego idealnie. Koniec. Dziękuję. Mam nadzieję, że podobała Wam się książka o pięciu nieudanych. Jestem ciekawa, który z bohaterów tej książki spodobał Wam się najbardziej. Moim ulubionym bohaterem jest, dowiecie się tego w następnym filmiku. Ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie. Kto to może być?